Jestem w parku. Ludzie tu mają pikniki, różne gry, zabawy. Jest bardzo ładnie. Choć nieco chłodno, jakieś piętnaście szesnaście stopni dziś jest. A tam strumyczek. I idziemy dalej w stronę jeziora. Są tu ławeczki, można sobie siąść, odpocząć w pobliżu zieleni. Lubię kontrasty, światło i cień. Uwielbiam. Jak ładnie tam. A tu mam z podwyższenia strumyczek. Jaka czysta ta woda tam jest. O, a tu ptaszki kąpią się. Uwielbiam wiosnę. No, idziemy do cen, do, do jeziora się zbliżamy. Zobaczcie, jaki ruch, ile tu jest samochodów w taki weekend. Gdzie nie spojrzeć, to samochód. U nas z parkingami kieps-, kiepsko. Aż tam, hen w dali samochody. A teraz ja stanęłam pod drzewkiem. Takim drzewkiem, o. I nagrywam. Dzisiaj jest turystów sporo. Widziałam łódki pływające o tam.
O, nawet takim Mustangiem jedzie ktoś fajnym, żółtym. Jedziemy dalej. A tutaj są takie znaki na przejściach dla pieszych. O. State law. Że trzeba się zatrzymać dla, prze-, dla przechodniów. Coś takiego jest. Sporo ludzi się gdzieś kręci. No bo jest memorial i statki też będą pływały. Idę w kierunku przystani. Się zbliżam. O, a niebo jak się zachmurzyło, proszę. Ale nie ma, nie ma e, burzy w prognozie. No i proszę. Lake Geneva, metropolia świata. <laughs> To taki żart. Żadna to metropolia, ale dziś jest naprawdę dużo turystów. Uwielbiam tu być. Moje ulubione miejsce. Lake Geneva to jest tygiel na międzynarodowy, różnych narodowości. W weekendy tu przyjeżdżają dosłownie no, Japończycy, Chińczycy, ci żółci, potem, potem y, Pakistańczycy, Hindusi, no cała masa różnych Arabowie, te, te babki w tych hijabach, abajach. No jest me-, mega. No coraz więcej łódek się kołysze na falach. A niebo pochmurne. Ja teraz sobie usiadłam na ławeczce. O, z pieskami sobie tu chodzą.
Logan, did you fish? Logan, did you fish?
No, you can't try.
Yeah, you can.
Ludzie mają fun. O, tam sobie łażą jeszcze. To jest ten mój ulubiony deptaczek tam. Ale w, przybliże-, w przybliżeniu tam. O. O, a tu jest nasza fontanna z aniołkiem. I ludzie sobie przy niej robią zdjęcia. No dzisiaj są, jest dużo ludzi. Dzisiaj jest bardzo dużo ludzi. Nasz aniołek tam stoi. Się do anioła. Przy fontannie. O, a tu jesteśmy już w Rivierze. Są różne rzeczy ze smakołykami, takie stoiska, takie pamiątki. O, a tu z serem i magnesy takie. A tu sobie ludzie stoją do pojedzenia. Spójrzcie tylko, ile jest. O, myślałam, że to kolejka po tikety na statek, a to nie. Tam sprzedają tikety. Zaraz tam wejdziemy. O, tu jeszcze takie koszulki. Proszę. Statek tam. O, ten taki trochę niezgrabny, to jest Lady of the Lake. Najstarszy chyba tutaj statek w naszej flocie. O, tu tłumy ludzi, tu bilety na to.
O, zobaczcie, jaka piękna żaglówka. Jak ja uwielbiam żaglówki. Zobaczcie, tylko zbliżę to. Dość hałaśliwie jest tu dzisiaj. Nie wiem, czy mnie słychać, ale jest uroczo. O, a tutaj jestem na molo już.
Thing is, Ghazala said you have to do all the containers. I'm not good at jars and containers and these things.
No, i tak tu stoi nasz statek, nasza lady. O nie, to jest Duchess. To nie jest Lady of the Lake.
You want a picture?
Też motorówka. A tu taki jacht zaparkowany.
But all my friends, they had boats because they really didn't have time to go that much.
Piękne, spokojne popołudnie. O, to jest Lady of the Lake. Ona właśnie wchodzi do portu. Będę ją nagrywała, jak wchodzi do portu. Tamten statek to jest Duchess, a ta to jest Lady of the Lake. Ten statek, co tu stoi, to jest ten, co mówiłam, to jest Duchess, a Lady of the Lake właśnie piszczy i daje znać wszystkim, że wchodzi. O, już ją tam widać. Proszę. Piszczy.
Pendeja, Mari, te van a regañar, ¿no? No, no, porque es extinguidor de Fire Extinguisher.
Ten język za mną to chyba jest hiszpański, ale nie wiem. Na pewno nie angielski. No zobaczcie, jak se wchodzi. Nie wiem, czy ona zaparkuje z tej strony. O, z tamtej strony będzie parkowała. Stateczek, co tu stoi, to jest Louise. Nim też można wycieczki sobie robić. Także jest pięknie i spokojnie dziś. Pasy i gwiazdy na fladze powiewają dumnie.
Także mamy bardzo ładny Memorial Weekend. Nie za gorąco, chmurki na niebie, ale fajnie. O, a Lady of the Lake pcha się na port. A tu ciastka mamy takie. No tu jeszcze troszkę jest z jedzeniem. No i jedziemy na zewnątrz. Widzicie, jaką sobie fajną miejscówkę znalazłam. Odpoczywam i wyruszam w drogę do domu, bo się już mi znudził ten ruch tutaj taki. O, pan oficer odjeżdża. Właściwie odjeżdża ich dwóch, bo tu jeden na takim, jak to się nazywa ten, ten taki pojazd. No takim pojeździe wyjeżdża. I my wyruszamy, kończymy już dzionek. Panowie policjanci wyruszyli w dal-, na dalsze patrole. No zaraz też będę ruszała do domu.